SEGWAY AT5. Król pojemności.
Jestem pewny, że do tej pory jeszcze czegoś takiego nie było. Jestem po całym dniu z Segwayem. Jak widzicie, Segway świetnie sobie radzi w dynamicznej, trudnej i technicznej jeździe i on to potrafi. Ale turbo niespodzianką dla Was będzie na pewno to, że wspólnie z Segway Powersport Polska przygotowaliśmy wyjątkową niespodziankę dla Was. Będzie dla mnie olbrzymią przyjemnością zaprosić Was na szkolenia. Jeżeli tylko posiadacie modele Segwaya lub w niedługim czasie nabędziecie, będziemy mieli okazję się spotkać na wyjątkowych szkoleniach, na wyjątkowych warunkach specjalnie dla posiadaczy właśnie pojazdów marki Segway. Także będzie się działo. Czekam na Was. Cześć.